Witam Ciebie w ten równie piękny dzień. Dzisiaj wychodząc <clears throat> na moją e, codzienną przebieżkę, e, zdarzyło się tak, że faktycznie strasznie wiało, zaczęło padać e, i nawet wróciłem, widzisz, po e, kurtkę, ponieważ, e, czy tam powiedzmy jakąś bluzeczkę, ponieważ czułem, że e, naprawdę jest bardzo nieprzyjemnie, <laughs> ponieważ wiatr się zerwał w momencie, kiedy wychodziłem. W takich sytuacjach uśmiecham się do Ciebie i mówię sobie, e, no właśnie, to właśnie dla mnie specjalnie ten wiatr wieje, to właśnie e, dla mnie e, dzieje się to, co się dzieje, po to, żebym mógł stać się lepszą wersją siebie. I w tym momencie, wiesz, uświadomiłem sobie, że tak naprawdę od wielu, wielu lat stosuję strategię, która bardzo pomaga mi przezwyciężać różnego rodzaju trudności w kwestii pokonywania, e, powiedzmy, ewentualne e, pokonywania chwil, które są ciężkie i które mogą obfitować w takie zniechęcające impulsy. Co w takiej sytuacji robię? No i tu, wiesz, od razu sobie uświadomiłem, że faktycznie dzisiaj wstając rano, od razu co się stało, to na poziomie takim automatycznym wyobraziłem sobie, jak to będzie, kiedy już wrócę, kiedy już dokonam pewnego rytuału związanego z odżywianiem organizmu po takiej przebieżce, jak będę się czuł po tym, jak wykonam już jaką część planu. Czyli u mnie od razu dzieje się to, że faktycznie ta wizualizacja jest tym, co odpala się automatycznie, kiedy wizualizuję sobie, jak będzie już po tym, kiedy już to zrobię. I pewnie dzieje się to dlatego, że przez wiele lat faktycznie tak robiłem, że wizualizowałem sobie to najpierw w sposób świadomy, teraz zauważyłem, olśniło mnie, że robi się to już, że tak powiem w cudzysłowie, automatycznie. Kolejną rzeczą jest to, kiedy w momencie, gdy wyszedłem, złapałem za drzwi i te drzwi mi niemalże wyrwało i poczułem ten chłód, wiatr, i który, wiesz, walił w oczy, dlatego te moje oczy mogą wyglądać jak wyglądać, jak wyglądają. Zdałem sobie sprawę, że właśnie w tych momentach pojawia się u mnie taki, taki cytat, taka część mnie, która zaciska zęby i mówi, to właśnie dla mnie, to właśnie po to e, wieje i pada, żebym stał się jeszcze lepszą wersją siebie. To jest po pierwsze, a po drugie, taką rzeczą, którą automatycznie się u mnie dzieje, i to też pewnie się dzieje w wyniku e, tego, że wiele lat mm, próbowałem szukać metod, które mnie motywują. Wyobrażam sobie i mam takie odczucie, że ktoś rejestruje to, co ja myślę i to, co robię i za jakiś czas pokażę moim dzieciom. I to, powiem Ci szczerze, działa dla mnie, na mnie niesamowicie. Wyobrażam sobie, że moje dzieci w przyszłości będą wiedziały, jakiego miały w cudzysłowie starego, który, no cóż, można by wiele rzeczy powiedzieć, ale był twardym materiałem.
I te <laughs> rzeczy, które zadziały się u mnie na poziomie podświadomym, powiem Ci szczerze, e, uświadomiłem sobie właśnie e, dzisiaj, w momencie, kiedy jestem w środku lasu, wiatr ustał, przed chwilą nawet wyszło słońce i mówię, kurczę, to wszystko dzieje się dla mnie. To wszystko jest skonstruowane po to, abym stał się lepszą wersją siebie. Wiem, że w tym momencie zakrawa to o em, chorobę psychiczną, ktoś by powiedział, ale sposób interpretacji też nie jest przypadkowy, bo e, przez wiele, wiele lat tym się zajmowałem w sposób praktyczny, e, jako e, programator procesu myślowego, ale też, no cóż, pracując jako hipnoterapeuta kliniczny przez wiele lat obserwuję to, co dzieje się pomiędzy myślami. To jest taka myśl, którą chciałem się dzisiaj podzielić, że e, zauważ po pierwsze, w momencie, kiedy zaczynasz robić jakąś rutynę, szczególnie na poziomie zarządzania procesem myślowym, pamiętaj, że to Ci przyniesie określone rezultaty i przyjdzie moment, kiedy się złapiesz na tym, że to, co zostało mm, przez Ciebie uruchomione być może wiele lat temu, nagle staje się automatyczne i Twój proces myślowy zaczyna Ci służyć. Po drugie, zauważ, że to jest w zasadzie kilka bardzo prostych kroków, które Tobie sprzyjają, które zaczynają Ci pomagać na, na wszystkich płaszczyznach życiowych, tak, żeby być lepszą wersją siebie. No i po trzecie, przychodzi ten czas i moment, kiedy e, to, co dzieje się w sposób automatyczny, właśnie zaczyna Ci służyć bardzo dobrze e, i dochodzisz do wniosku, że to wszystko się opłacało. Więc cóż, e, dziękuję Ci za e, wspólnie spędzony czas. Mam nadzieję, że być może w jakikolwiek sposób Cię zainspirowałem e, tym, co czasem wtórnie odkrywam u siebie, e, jest wynikiem prostych rzeczy, bo to jest proste do zrobienia, to może Ci pomagać. Oczywiście znajdź swoją własną formułę. To, co Ci powiedziałem, wcale nie musi być czymś, co będzie Tobie służyło. Uważam, że dobrze sobie znaleźć swoją formułę, tak jak ja formułowałem jakieś pewne rzeczy przez długie lata i wcale to nie musi być tak, że to jest najlepsza możliwa forma motywowania się w sytuacjach, kiedy Ci się nie chce, bo pamiętaj o tym, wypracowanie tej ważnej procedury jest czymś, co na pewno Ci się przyda. Nie będzie tak, szczególnie jak zaczynasz coś nowego, że wszystko będzie układało się idealnie, tak zawsze będzie świeciło słońce i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli zaczynasz coś robić, wypracuj sobie procedury, które będziesz wykorzystywać w sytuacjach, kiedy czujesz się bardzo źle, kiedy Ci się bardzo nie chce, kiedy jesteś w bardzo dużym dołku e, i tak dalej, i tak dalej. Pomimo wszystko kontynuujesz. To jest, zauważ, jeden z elementów stanu flow, e, bo, bo być może wiesz, być może nie wiesz, zajmuję się stanem flow e, z pasją od wielu, wielu lat i ten element wytrwałości, a elementów wytrwałości, o których ja mówię na szkoleniach, jest sześć, To jest jeden z kluczowych elementów, czyli zadbanie o tą wytrwałość mentalną. Warto, warto, jeszcze raz warto, kończę, bo e, słuchajcie, czas ucieka, a ja muszę kontynuować, a Wy też macie swoje wspaniałe rzeczy do, do roboty. Serdecznie pozdrawiam. Najlepszego, trzymaj się, cześć. Aha, i jeszcze jedna rzecz, pamiętaj, przygotowałem dla Ciebie taką listę kroków, w jaki sposób możesz zaprojektować taki prosty e, proces myślowy, który będzie Ciebie wspierał, który pozwoli Ci wyeksponować swoją wytrwałość mentalną i budować swoją mentalną wytrwałość. E, jeszcze raz dzięki za uwagę, serdecznie pozdrawiam, wspaniałego dnia. Trzymaj się, cześć.